Tu zaczynają się historyczne dywagacje, gdzie przeszłość zadaje pytania, a my szukamy odpowiedzi. Prolog. Testament Imperium. Madryt, 1 listopada 1700 roku. Nad stolicą Hiszpanii unosi się ciężka jesienna mgła, a w jej sercu, w chłodnych murach Escorialu, dogasa ostatni płomień potęgi Habsburgów. W ogromnej komnacie, w której przez wieki koronowano, żegnano i chowano królów, leży Karol II, człowiek, w którym historia zamknęła swoją ironię. Zrodzony z pokolenia królów, ale złamany przez własną krew, chory, słaby i samotny. Wokół łoża mnisi, lekarze, doradcy i spowiednik, a w powietrzu unosi się zapach kadzidła i śmierci. Sekretarz dworu drżącym głosem odczytuje testament. Dokument, który zadecyduje o losach całego kontynentu. Niech wszystkie moje królestwa, bez podziału i rozczłonkowania, przejdą w ręce Filipa, księcia andegaweńskiego, wnuka króla Francji Ludwika XIV. Niech będzie to wola Boża. W tym momencie na mapie świata, której kontury rozlane są po stole obok łoża, cienie dwóch potęg, francuskiej i hiszpańskiej, zaczynają się nakładać. Hiszpania, choć zrujnowana gospodarczo, wciąż posiada imperium, nad którym nie zachodzi słońce. Od Nowej Hiszpanii po Filipiny, od Niderlandów po Neapol, dziedzictwo Karola II to więcej niż państwo. To sen o globalnym panowaniu. Kiedy wieść o śmierci króla dotarła do Wersalu, Ludwik XIV, król Słońce, podniósł się z tronu i spojrzał na mapę Europy z miną człowieka, który wie, że dzieje właśnie zrobiły mu miejsce. Już nie ma Pirenejów. Miał powiedzieć cicho, lecz z dumą, jakby wyznaczał nowy porządek świata. I rzeczywiście tego dnia Europa przestała być tym samym kontynentem. Zgasła dynastia Habsburgów w Hiszpanii, a na jej ruinach narodziła się nowa dynastia Burbonów. Ale zanim zakwitła, kontynent miał zapłonąć.
Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, zrób to teraz. Daj też łapkę w górę i komentarz. To dzięki temu mogę dalej nagrywać. Rozdział pierwszy. Tło historyczne. Europa po wojnie z Ligą Augsburską. Zaledwie 3 lata wcześniej, w 1697 roku, zakończyła się wojna z Ligą Augsburską. Wielki konflikt, który po raz pierwszy zatrzymał ambicje Ludwika XIV. O tym konflikcie opowiadałem już w poprzednim epizodzie. Zachęcam do zapoznania się z nim po wysłuchaniu tego podcastu. Francja, mimo zwycięstw na wielu frontach, była znużona. Ziemia potrzebowała odpoczynku, a lud chleba zamiast chwały. Jednak pokój w Ryswick nie był niczym więcej niż oddechem przed kolejnym starciem. Hiszpania tymczasem dogorywała. Państwo, które niegdyś wysyłało flotylle na krańce świata i biło monety z amerykańskiego srebra, pogrążyło się w marazmie. Dwór w Madrycie był zdominowany przez koterie i intrygi. Na tronach i w radach zasiadali ludzie bez wizji, a Karol II, ofiara wielopokoleniowego kazirodztwa Habsburgów, był niemal niezdolny do rządzenia. Jego wygląd budził litość, blade oblicze, wykrzywione rysy. Świat wiedział, że zbliża się koniec, ale nikt nie wiedział, kto obejmie schedę po imperium. Na dworach europejskich wrzało. Wiedeń, Londyn, Haga i Wersal prowadziły tajne rokowania, starając się znaleźć kompromis w sprawie sukcesji. Zawierano układy podziału Hiszpanii jeszcze za życia króla, jakby jego śmierć była jedynie formalnością. Anglia i Holandia chciały równowagi sił. Austrii oddać południowe Włochy i Niderlandy, Francji Neapol i Kolonię. Ale historia nie zna kompromisów pisanych przez polityków. W testamencie Karola II wszystko okazało się proste i bezlitosne. Całe dziedzictwo miało przypaść Burbonom. I tak, w jednej chwili sen o równowadze przekształcił się w koszmar hegemonii. Europa zrozumiała, że Ludwik XIV, posiadając teraz wnuka na tronie Hiszpanii, zbliżył się do stworzenia pierwszego nowoczesnego supermocarstwa, obejmującego zachód kontynentu i dwa oceany. Wiedeń i Londyn nie mogły na to pozwolić. Na starym kontynencie zaczął się nowy rozdział. Wojna o sukcesję hiszpańską. Wojna o kształt świata.
Rozdział drugi. Ludwik XIV i plan Burbonów. Wersal, rok 1701. Pod kopułami lśniących sal i wśród dźwięków fanfar Ludwik XIV ogłasza światu decyzję. Jego wnuk Filip Andegaweński przyjmuje koronę Hiszpanii jako Filip V. Francuski ambasador w Madrycie składa przysięgę wierności, a portrety nowego króla błyskawicznie pojawiają się w całym imperium. Król Słońce świętuje. Jego dynastia sięga teraz aż po Gibraltar i Nowy Świat. Ale w Londynie i Wiedniu nikt nie świętuje. W oczach Habsburgów Burbonowie dokonali zamachu na równowagę Europy, a Anglia i Holandia wiedzą, że to, co zaczyna się dziś w Madrycie, może zakończyć się utratą ich handlowego panowania na morzach. Ludwik XIV zdaje sobie z tego sprawę, ale nie ma w nim lęku. Jest przekonany, że Francja, wspierana przez bogactwo Hiszpanii, zdoła zdominować kontynent. Wysyła więc francuskie garnizony do hiszpańskiej Flandrii i do portów włoskich, zabezpieczając kluczowe punkty imperium. Reakcja Europy jest natychmiastowa. Wiedeń mobilizuje armię, papież protestuje, Londyn i Haga zawierają sojusz obronny. Wkrótce dołącza Sabaudia, Portugalia i Prusy. Powstaje Wielka Koalicja, szeroki sojusz państw, które łączy jedno – niechęć wobec rosnącej potęgi Francji. Francja i Hiszpania po jednej stronie, Anglia, Austria, Holandia i ich sojusznicy po drugiej. Europa staje w płomieniach. Rok 1702 przynosi pierwsze starcia. Na włoskich przełęczach, w Niderlandach, na morzu, wszędzie tam, gdzie krzyżują się szlaki handlu i ambicji, płoną wioski, padają twierdze, a żołnierze giną za sprawę, której sensu nie rozumieją. Ludwik XIV, jeszcze niedawno władca absolutny, którego nikt nie śmiał podważyć, ponownie staje na czele potęgi, ale tym razem Europa jest gotowa. Przeciw niemu wyruszają dwaj ludzie, którzy zapiszą się w annałach wojskowości. John Churchill, książę Marlborough i Eugeniusz Sabaudzki, dawny francuski książę, którego Ludwik kiedyś odrzucił, nie wiedząc, że wkrótce stanie się jego największym przeciwnikiem. Wielka wojna o sukcesję hiszpańską właśnie się rozpoczyna.
Rozdział trzeci. Pierwsze starcia. Europa w płomieniach. Rok 1702. Europa znów szykuje się do wojny, jakby nie potrafiła bez niej istnieć. Zaledwie kilka lat po tym, jak ucichły działa wojny z Ligą Augsburską, pola bitew znów wypełniają się żołnierzami w błyszczących napierśnikach i barwnych mundurach. Na północy kontynentu Holandia mobilizuje armię. Anglicy wysyłają pierwsze oddziały przez kanał La Manche, a w Wiedniu cesarz Leopold I wzywa swych generałów do walki za dziedzictwo Habsburgów. Po drugiej stronie Francja i Hiszpania zjednoczone pod znakiem Lilii Burbonów wystawiają setki tysięcy ludzi. Pierwsze kampanie toczą się w Italii, w Piemoncie i Lombardii, gdzie książę sabaudzki Wiktor Amadeusz II waha się, po której stronie stanąć. Początkowo sprzymierzony z Francją szybko dostrzega, że zbyt wielka przyjaźń z Wersalem może kosztować go koronę. Jego decyzja, by przejść na stronę koalicji, stanie się jednym z kluczowych momentów całej wojny. W 1703 roku sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej. Na zachodzie w Hiszpanii trwają zamieszki. Część arystokracji popiera Filipa V, część austriackiego arcyksięcia Karola, który ogłasza się prawowitym królem Hiszpanii. Tak zaczyna się bratobójcza wojna o duszę imperium. W tym samym czasie na północy, na ziemiach dzisiejszej Bawarii i Nadrenii gromadzą się potężne armie. Dowodzi nimi człowiek, którego nazwisko wkrótce zapisze się złotymi zgłoskami w historii wojskowości. John Churchill, książę Marlborough. Jego celem jest połączenie sił angielskich i austriackich oraz rozbicie francuskiej dominacji w środkowej Europie. Lato 1704 roku przynosi decydujące starcie, bitwę pod Blenheim. 13 sierpnia 1704 roku w upalne sierpniowe przedpołudnie nad brzegiem Dunaju w pobliżu bawarskiej wioski Blenheim rozkładają się dwa obozy. Z jednej strony armia francusko-bawarska pod dowództwem marszałka Tallarda i elektora bawarskiego Maksymiliana II Emanuela. Z drugiej strony siły sprzymierzone, dowodzone wspólnie przez księcia Marlborough i księcia Eugeniusza Sabaudzkiego. Francuzi są pewni siebie. Ich armia, licząca ponad 60 tysięcy ludzi, ma za sobą doświadczenie w dziesiątkach kampanii.
Ale John Churchill jest geniuszem logistyki i planowania. Przemaszerował pół Europy, by uderzyć tam, gdzie nikt się tego nie spodziewał. O świcie, gdy nad Dunajem unosi się mgła, sprzymierzeni ruszają do ataku. Na prawym skrzydle Eugeniusz wiąże Bawarczyków, podczas gdy Churchill kieruje główny szturm na Blenheim. Walki są krwawe, każda wioska, każda chata zmienia właściciela po kilka razy. W pewnym momencie francuska piechota zostaje zamknięta w samej wsi, a Dunaj odcina jej odwrót. Wieczorem, po ponad 10 godzinach rzezi, francuska armia zostaje zniszczona. Marszałek Tallard trafia do niewoli. Tysiące jego żołnierzy toną w rzece lub giną pod bagnetami. Europa nie pamiętała takiej klęski Francji od dziesięcioleci. Wieść o porażce pod Blenheim rozchodzi się jak błyskawica. W Wiedniu biją dzwony, w Londynie ulice toną w pochodniach, a w Wersalu milczenie. Ludwik XIV nie mówi nic. Tylko jego oczy, przygaszone i twarde, zdradzają, że po raz pierwszy od dawna naprawdę się boi. Blenheim to punkt zwrotny. Francja traci inicjatywę, a koalicja rośnie w siłę. W następnych latach John Churchill i Eugeniusz Sabaudzki poprowadzą serię zwycięskich kampanii, które na długie lata zdefiniują nową sztukę wojny. Rozdział czwarty. Giganci wojny. Marlborough i Eugeniusz. Dwóch ludzi, dwa charaktery, jedna legenda. John Churchill, książę Marlborough, Anglik z chłodnym umysłem i żelazną cierpliwością. Nie był typowym żołnierzem. Wyróżniała go elegancja, spokój i zdolność planowania na tygodnie naprzód. Nie szukał chwały, szukał skuteczności. Zbudował nowy model dowodzenia, łączący logistykę, dyplomację i strategię. Był lojalny wobec królowej Anny, a zarazem niebezpiecznie niezależny. Jego wpływ w Anglii urósł tak bardzo, że stał się figurą polityczną równą ministrom. Obok niego stanął człowiek, który zrodził się po drugiej stronie frontu, książę Eugeniusz Sabaudzki. Potomek rodu francuskiego, który z powodu intryg został odrzucony przez Ludwika XIV i uciekł do Wiednia. Tam w służbie Habsburgów stał się najgroźniejszym wrogiem swego dawnego monarchy. Smukły, twardy, błyskotliwy. Prowadził żołnierzy z przodu, zawsze w pierwszym szeregu. Pod Blenheim, Oudenarde, pod Malplaquet zawsze był tam, gdzie decydował się los dnia.
W 1706 roku John Churchill zwycięża pod Ramillies. W 1708 roku koalicja odnosi kolejny triumf pod Audenarde, a w 1709 roku wygrywa najbardziej krwawą bitwę całej wojny pod Malplaquet, gdzie zwycięstwo koalicji okupiono dziesiątkami tysięcy ofiar. To już nie była tylko walka o terytoria, to była wojna totalna prowadzona w imię równowagi, chwały i przetrwania. Marlborough i Eugeniusz, choć różni, tworzyli duet idealny. Jeden był umysłem, drugi mieczem. Razem doprowadzili Francję na skraj klęski, a Europę do punktu, w którym musiała zapytać samą siebie, czy dłużej można wojować w imię dynastii, gdy kontynent płonie. Rozdział 5. Francja na krawędzi. Lata 1708-1709. Wersal, jeszcze niedawno pełen śmiechu, muzyki i blasku, tonie w ciszy. Ludwik XIV, który przez pół wieku kształtował losy Europy, staje wobec najgłębszego kryzysu swojego panowania. Jego imperium jest osłabione, armie przegrywają, a kraj, zrujnowany wojną i klęską głodu, drży na krawędzi upadku. Zima 1709 roku przechodzi do historii jako jedna z najcięższych w dziejach Francji. Zamarzają rzeki, giną plony, ludzie palą meble, by przetrwać noc. Po wsiach szerzy się głód. W Paryżu pojawiają się rozruchy, a król, ten sam, który kiedyś był ucieleśnieniem triumfu absolutyzmu, siedzi przy kominku w ponurym milczeniu. Na jego biurku leży list do papieża i kilka raportów z frontu. Każdy z nich brzmi jak pogrzebowy dzwon. Utrata Lille, klęska pod Audenarde, tysiące poległych pod Malplaquet. Francja krwawi, najjaśniejszy panie, pisze marszałek Villars, ale wciąż żyje. I rzeczywiście, mimo katastrof w tym narodzie tli się duch oporu. W miastach powstają ochotnicze milicje, chłopi oddają ostatni chleb armii, a kościoły modlą się o zwycięstwo. To już nie wojna o chwałę, lecz wojna o przetrwanie. Ludwik XIV, choć złamany latami i stratami, nie kapitulował. W 1710 roku marszałek Villars zdołał zatrzymać natarcie koalicji pod Denain.
To zwycięstwo, choć taktycznie niewielkie, moralnie uratowało Francję. Europa zaczyna rozumieć, że całkowite zniszczenie państwa Burbonów byłoby nie tylko niemożliwe, ale i niebezpieczne, bo zniszczenie Francji oznaczałoby koniec równowagi, a nikt nie wiedział, co przyjdzie po niej. Rozdział 6. Dyscyplina i znużenie. Gra dyplomatyczna. Wojna trwa już ponad dekadę. Setki bitew, tysiące potyczek, miliony istnień. Wszystko to zaczyna ciążyć nawet najpotężniejszym. W Londynie, gdzie władzę obejmują torysi, zmienia się ton polityki. Zamiast dalszej wojny pojawia się pragmatyzm. Anglia osiągnęła co chciała. Kontroluje morza, zabezpieczyła handel, zdobyła prestiż. Premier Robert Harley i jego współpracownicy uznają, że nadszedł czas rozmów z Wersalem. Tym bardziej, że sama Anglia zaczyna się bać sukcesów własnych sojuszników. Austriacy, zwycięzcy i zbrojni w rosnące ambicje, coraz śmielej mówią o Imperium Habsburgów od Holandii po Neapol. Wiedeń z kolei wciąż marzy o osadzeniu arcyksięcia Karola na tronie Hiszpanii. Ale gdy w 1711 roku jego brat, cesarz Józef I umiera bezpotomnie, sytuacja zmienia się diametralnie. Karol dziedziczy tytuł cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. I wtedy Europa z przerażeniem dostrzega, że jeśli teraz Habsburgowie przejmą również Hiszpanię, powstanie potęga równie groźna jak ta, którą miała zbudować Francja. Równowaga sił, ta niepisana zasada nowożytnej Europy znów daje o sobie znać. Nikt nie może być zbyt silny, nikt nie może mieć wszystkiego. Wersal dzięki zręcznym poselstwom i zakulisowej dyplomacji zaczyna odbudowywać pozycję. Król Słońce, choć schorowany i przygnieciony żałobami, traci kolejno syna, wnuka i prawnuka, wysyła swoich ministrów do negocjacji. Ich celem jest jedno: ocalić dynastię Burbonów na tronie Hiszpanii, nawet kosztem wszystkich innych strat. W 1712 roku Londyn wycofuje swoje wojska z frontu. Eugeniusz Sabaudzki zostaje sam, a koalicja traci impet. Europa zaczyna szukać pokoju.
Rozdział 7. Pokój w Utrechcie. Rok 1713. Po 13 latach walk, które ogarnęły niemal cały kontynent, Europa wreszcie siada do stołu. Holenderskie miasto Utrecht, spokojne i bogate w ceglane kamienice, staje się sceną, na której decydują się losy świata. Rozpoczynają się negocjacje, w których każda strona przynosi własne rany i własne nadzieje. Francja zubożała, ale niepokonana. Anglia zwycięska, pragmatyczna, gotowa dyktować warunki. Austria dumna, lecz zmęczona. Hiszpania rozdarta, ale wciąż żywa. Wynik tych rozmów zapisze się w podręcznikach historii. Filip V, wnuk Ludwika XIV, zostaje królem Hiszpanii, ale musi zrzec się wszelkich praw do tronu Francji. Austria przejmuje Niderlandy Południowe, Neapol, Mediolan i Sardynię, tworząc nowy blok habsburskich posiadłości w Italii. Anglia otrzymuje Gibraltar i Minorkę, a także monopol handlowy z koloniami hiszpańskimi, słynny asiento, prawo do handlu niewolnikami. Francja traci część terytoriów kolonialnych w Ameryce, lecz zachowuje integralność i prestiż. Dla świata to moment przełomu. Utrecht staje się symbolem nowej epoki dyplomacji, epoki równowagi sił i politycznego realizmu. Z końcem wojny o sukcesję hiszpańską kończy się również wiek bezwzględnej hegemonii. Ludwik XIV, choć stary i złamany, osiągnął to, co dla niego najważniejsze. Burbonowie pozostali na tronie Hiszpanii. Dynastia przetrwała i rządzić tam będzie przez następne 3 stulecia. Ale cena była ogromna. Francja straciła setki tysięcy ludzi. Jej skarb był pusty, a blask Wersalu przygasł na zawsze. Rozdział 8. Zmrok nad Wersalem. Wersal, rok 1715. Pałac, który przed półwieczem lśnił jak słońce, teraz pogrążony jest w ciszy. Wielkie ogrody, niegdyś tętniące dźwiękami muzyki Lully'ego i śmiechem dam dworu, spowite są mgłą.
Na długich korytarzach przemykają cicho służący, już bez tej pośpiesznej gracji, jaka towarzyszyła królowi Słońce w czasach jego triumfów. W komnacie z widokiem na stawy i fontanny siedzi starzec. Ludwik XIV ma 76 lat. Za sobą 72 lata panowania. Żaden monarcha w historii Francji nie rządził tak długo, żaden też nie zbudował wizerunku tak potężnego. A jednak dziś, patrząc na mapy i portrety, widzi raczej ruiny niż chwałę. Na stole leżą dokumenty, raporty, listy. Wszystko, co pozostało po epoce zwycięstw i wojen. Francja jest wyczerpana, lud zubożały, skarb królewski pusty. Syn, wnuk i prawnuk króla zmarli w ciągu zaledwie kilku lat. Pozostał tylko maleńki prawnuk Ludwik, który pewnego dnia stanie się Ludwikiem XV. To jemu stary monarcha chce przekazać ostatnią lekcję. Wyobraźmy sobie, że przywołuje dziecko do siebie, spogląda w jego oczy i mówi powoli, spokojnie, głosem, w którym drży już tylko echo dawnej potęgi. Nie popełniaj moich błędów. Starałem się rządzić dla chwały, ale chwała przemija szybciej niż ludzkie życie. Kochaj pokój. Nie pozwól, by Francja cierpiała przez twoje ambicje. Za oknem wstaje świt. Promienie słońca, to samo światło, które przed laty uczyniło go królem słońcem, wpadają do komnaty przez ciężkie zasłony. Ale nie ma już fanfar, nie ma tłumów, nie ma wiwatów. Jest tylko cisza. W dniu jego śmierci, 1 września 1715 roku, Francja żegna go w milczeniu. Jedni modlą się za jego duszę, inni z ulgą przyjmują koniec jego panowania. Ale niezależnie od opinii, wszyscy wiedzą jedno: kończy się epoka. Epoka, w której monarchowie wierzyli, że mogą kształtować świat wedle własnej woli. Epoka, w której władza miała blask boskości, a wojna była narzędziem chwały. Epoka, która stworzyła nowoczesną Europę i zarazem nauczyła ją, jak wysoką cenę trzeba zapłacić za wielkość. Po jego śmierci Francja pogrąży się w długach i kryzysie. Ale legenda Ludwika XIV nie umrze nigdy. Wraz z jego życiem kończy się wiek absolutyzmu, a rodzi się wiek równowagi i rozumu. Wiek, który przyniesie encyklopedystów, rewolucję i imperia zupełnie nowego rodzaju.
A jednak gdzieś w cieniu historii wciąż pobrzmiewają słowa Króla Słońce. Już nie ma Pirenejów. Słowa, które nie były tylko wyrazem pychy, lecz symbolem marzenia o jedności i potędze. Marzenia, które na zawsze ukształtowało Europę.